Ten plan, cośmy sobie zakładali, to można powiedzieć tych 5 ostatnich meczów zdobycia maksymalnej ilości punktów. Dlaczego nie był to plan ambitny? Na pewno już po meczu w Gdyni nie mogliśmy go zrealizować. Dzisiaj na pewno nas zabolała bardzo utrata bramki, szczególnie na minutę przed przerwą. W drugiej połowie próbowaliśmy odrobić straty, ale mieliśmy za mało atutów ofensywnych. Także gratuluję trenerowi Lenczykowi zwycięstwa i przygotowujemy się do następnego meczu z Polonią Warszawa, który będziemy chcieli wygrać i myślę, jeżeli będziemy bardziej, powiedziałbym, dynamiczni w akcjach przede wszystkim ofensywnych, będziemy więcej prowokować, to mecz ostatni w tej rundzie wygramy. Sebastian już od dłuższego czasu nie wychodzi w podstawowym składzie. Uważam, że ta linia środkowa nam od kilku meczów dobrze funkcjonuje i dlatego. Tak. Ma pan rację, ma pan rację. Było kilka strzałów. Ja uważam, że przy tak cofniętym przeciwniku, wchodząc w atak pozycyjny, no muszą być większa ilość strzałów z dystansu, to jest pierwsza rzecz, ale przede wszystkim wygrywanie pojedynków 1 na 1 i z tym mamy problem. Także no, siłą rzeczy no, może być podobny mecz z Polonią Warszawa, gdzie będziemy może dyktować warunki, ale mówię, jeżeli się nie da rady zrobić różnicy technicznie, to trzeba poprzez ciągły napór zmuszać przeciwnika do błędów. Czy ja wiem, czy nie za późno, 45 minut praktycznie żeśmy mieli więcej, mówię, próbowaliśmy konstruować i prawą, i lewą stroną, i przez środek. Cracovia, mówię, nie tylko środek zagęściła, ale 35, 40 minut przed swoją bramką i więcej nie mogliśmy zrobić. Zresztą my wiemy nie od dziś, że i będziemy szukać atutów ofensywnych i w tym kierunku właśnie poszukujemy zawodników.
Znaczy, wie pan, no nie sądzę, bo ta sytuacja, co miał Matusiak, za późno żeśmy zaatakowali na tym mokrym boisku, piłka przeszła, gdzie mogliśmy ją odebrać, był to błąd techniczny i to była, mówię, oprócz tej jeszcze chyba Golińskiego, tak w końcówce, ale to normalna rzecz, bo w tym momencie może nie odkryliśmy się, bo 1-0 jest zawsze w każdym chwili można wyrównać i mieliśmy przykład, że w ostatniej akcji mogliśmy wyrównać. Ja uważam, że lepiej, więcej zagrożenia stwarzał na początku przez pierwsze 15-20 minut Janek Gancarczyk niż ci dwaj zawodnicy z Cracovii. Wie pan, jaka była sytuacja? Wychodziliśmy, była długa piłka zagrana, piłkę żeśmy za krótko wybili, skróciliśmy pole gry, zawodnik, nie wiem kto to podawał, zagrał od razu lewą nogą za linię obrony. Także to jest bramka piłkarska, także tutaj szybko, tu nawet nie można zareagować w tym momencie, także tutaj jest bardzo ładna bramka i tu nikt nie ponosi winy, bo możecie powiedzieć, że Tadziu Socha popełnił błąd, tak, ale to jest bramka, piłkarska bramka, tak bym powiedział.
Ja tym bardziej po meczu mogę powiedzieć, że drużyna bardzo chciała wygrać mecz. Na odprawie przekazaliśmy zawodnikom, że to będzie pod względem piłkarskim, czyli umiejętności i walki na boisku bardzo trudny mecz. Śląsk, te mecze, które oglądaliśmy i braliśmy pod uwagę, że to może być podobny skład i podobna gra. Strzelał bramki, przegrywając również. No, zapowiadało się dzisiaj, że to będzie podobnie. Ponieważ strzeliliśmy bramkę, to nie ukrywam, że mecz się troszkę ułożył, ale trzeba było naprawdę wiele i wysiłku, i pewnej dyscypliny na boisku, aby Śląskowi na tyle przeszkadzać, żeby uniknąć sytuacji strzeleckich dla Śląska. Nie daj Bóg bramki, bo przypomniałoby to nam sytuację sprzed 2 miesięcy, gdzieśmy prowadzili, a potem tracili punkty.
Po meczu. 90 minut na pewno, może nie pięknej walki, ale na tyle emocjonującej, że mieliśmy jakąś tam okazję do zdobycia następnej bramki, a Śląsk nie dawał się do końca. I po takim meczu nie można powiedzieć, że ktoś był najlepszy czy wyróżniający się na boisku, ale muszę przyznać, że wszyscy, którzy byli na boisku, to grali na tyle pozytywnie, że zabezpieczyło to na koniec meczu zwycięstwo i 3 punkty. Jeżeli ta drużyna w opinii sprzed 3 miesięcy, również w mediach ktoś podał, że jak taka drużyna gra w Ekstraklasie, to przegrywa 6-2, no to może zostaje troszkę w tej chwili optymizmu, że ta drużyna dalej gra w Ekstraklasie, nie przegrywa 6-2, chociaż odpukać, żeby nie wywołać wilka, bo jedziemy do drużyny, która wygrała tyle z Cracovią. Ale w piłce jest wszystko możliwe, również za tydzień w Gdańsku. Różny wynik. Dziękuję bardzo. Ja powiem w ten sposób, że uznaliśmy, że doświadczenie Trupalskiego i walka w powietrzu, no i mimo wszystko forma, którą prezentuje na treningu, powtórzę jeszcze raz, doświadczenie pomoże w grze defensywnej. Może to nie było tak przez pierwsze 20 minut, ale w sumie w całym meczu uważam, że to był jego pozytywny występ. Z drugą rękę dołożyli. Nie przewraca się w głowie, gdy będzie piąte, to uznam, że jesteśmy nie krok, a dwa kroki w kierunku tym, aby na wiosnę startować nie jako chłopcy do bicia, tylko drużyna, która nie tylko ma ogromne szanse się uratować, ale jeszcze niektórym namieszać. Proszę mi to przypomnieć, jak będę kłamał w marcu. Okay? Żeby nie przegrywać 6-2, żeby mecze, które można wygrać, wygrać i żeby nie rozdawać punktów, krótko mówiąc.